Po górach, dolinach rozlega się dzwon. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś. Bernatka dziewczynka, modlitwę serdeczną szepcą usta jej. O zbawcza hostio, godna czci.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami.
Raduj się i wesel Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwy, alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych.
O Jezu, boski pasterzu, który powołałeś apostołów, aby ich uczynić łowcami dusz, pociągnij ku sobie gorące i szlachetne umysły młodych ludzi i uczyń ich swoimi naśladowcami i swoimi sługami. Spraw, by pragnęli, tak jak Ty, powszechnego odkupienia, dla którego ustawicznie ponawiasz na ołtarzu swoją ofiarę. Panie, który żyjesz, aby się wstawiać za nami, otwórz przed nimi takie horyzonty, by dostrzegali cały świat, w którym wznosi się niema prośba tak wielu braci o światło prawdy i ciepło miłości. Spraw, by odpowiadając na Twoje wołanie, przedłużali tu na ziemi Twoją misję, budowali Twoje ciało mistyczne, Kościół, i byli solą ziemi i światłością świata. Rozszerz, Panie, Twoje miłościwe wołanie również na wiele serc kobiecych, czystych i wielkodusznych i wlej w nie pragnienie doskonałości ewangelicznej, oddania się na służbę Kościoła oraz braci potrzebujących pomocy i miłości. Amen. Życie Maryi stanowi wzór dla wszystkich kobiet, jednakże w jej życiu nie brakowało niezwykłych mężczyzn, których nazwać można strażnikami tajemnicy. To właśnie oni stanowią otoczenie, w którym rozwija się plan Bożego działania. Obecność Maryi w ich życiu stała się niezwykłą okazją do realizacji ich powołania jako mężczyzn. Ich świętość czerpie inspirację z jej niezwykłej dobroci i pokory. Pierwszym mężczyzną, który bez wątpienia wzrastał w cieniu Matki Najświętszej, był jej mąż, Józef. W książce Jana Dobraczyńskiego Cień Ojca jest on człowiekiem ciszy i milczenia. Jednocześnie to na nim spoczywają ważne decyzje, od których będzie zależała przyszłość nie tylko jego rodziny, ale i całego świata. Zostaje wystawiony na próbę posłuszeństwa Bogu, jednocześnie na swój sposób poddany jest Maryi. Gdzieś w głębi serca przeczuwa, że to ona jest bez grzechu, a on sam nieustannie potrzebuje nawrócenia. Dojrzewa do roli ojca. Bez niego historia świętej rodziny byłaby pozbawiona męskiej decyzyjności, zapału i stanowczości. Józef rozumiał, że jego życie z Maryją i Jezusem ma stać się ofiarą. Odważnie oddał im wszystko, co posiadał jako głowa rodziny. W powieści jest świadkiem niezwykłej miłości, jaka łączy matkę i syna. Jest ona dla niego wzorem i nadzieją na to, że nawet po jego śmierci Boże dzieło nie pozwoli zginąć miłości. Świadom zbliżającej się śmierci patrzy na swoją rodzinę, a autor książki zapisuje: był szczęśliwy, patrząc na ich miłość. Nie czuł osamotnienia ani zazdrości. Wiedział, że ich miłość jest niby pełen dzban, z którego woda spływa wokoło. Tam, gdzie zrosiła ziemię zrodziło się życie. W piersiach łaskotał ból, a on szedł i uśmiechał się. Kolejnym mężczyzną, który związał swoje życie z Maryją, był Jan Apostoł. Niezwykła relacja, jaka zrodziła się między nimi pod krzyżem, na zawsze odmieniła życie tego młodego chłopca. Mocą słów Jezusa stał się jej synem, a ona jego matką. Ewangelia mówi, że Jan wziął Maryję do siebie. Oznacza to, że przyjął ją bezwarunkowo i z całą otwartością. Uczeń, który wsłuchiwał się w serce Jezusa, miał okazję przebywać także w blasku jej niepokalanego serca. Również dzisiaj wielu mężczyzn wzrasta przy Maryi. Beatyfikowany w dwa tysiące dwudziestym roku włoski internauta Carlo Acutis mówił o Maryi w ten sposób: Maryja jest jedyną kobietą mojego życia, ale przede wszystkim stanowi dla mnie najlepszy sposób zbliżania się do Jezusa. Ta niezwykła bliskość z Matką Chrystusa zrodziła w nim świętość i stała się dla wielu młodych znakiem tego, że z Maryją życie nabiera nowego sensu.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże. Tu Stwórcę swego wiarą wyznaję.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. Ciesz się, Królowo Anielska, wesel się, Pani Niebieska. Wszyscy Ci dziś winszujemy, z weselem wyśpiewujemy.
Że Syn Twój już zmartwychwstały, w niebiosa wszedł do swej chwały, któregoś Ty godna była. Alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali. Alleluja.